Siema, nie wiem jak to dzisiaj wyjdzie, bo się narobiło. Dzisiaj bohaterem dnia dla odmiany jest ten oto komputer, te monitory i tam stoi pod spodem. Dzisiaj rano mi się nie włączył. Nie włączył się, już miałem tak kilka dni temu, że nie chciał się włączyć kilka razy. Za którymś razem zaskoczył, włączył się. Ja mam tak, że jak włączę komputer, to potem on chodzi na okrągło przez kilka dni. Co jakiś czas go wyłączę. Co kilka dni. Akurat wczoraj go wyłączyłem wieczorem i dzisiaj rano znowu nie chciał się włączyć. W drodze eliminacji zacząłem sprawdzać, co się dzieje, co jest nie tak. Wyszło na to, że po wymianie zasilacza na taki, który akurat miałem na stanie, jakieś takie starocie, ale no 500, która daje radę, wszystko startuje, wszystko inne, nic innego nie zmieniało stanu rzeczy przy odpinaniu. Więc w związku z tym bohaterem dnia dzisiaj jest, patrzcie, taki oto mój, ja zaraz pokażę dokładnie go, ale taki oto, nie widzę dokładnie, teraz ja pokazuję, mam gdzie indziej. Taki oto zasilacz Tacens, półmodułowy, tutaj części kabli nie odpiąłem, część odpiąłem, generalnie te główne nie są modułowe. 500 półpasywny z takim radiatorem, że włącza się tylko pod większym obciążeniem wentylatora, tak jest niby bezgłośny. Służył mi tak sporo, no myślę, że bliżej 10 lat niż mniej, ale mocniejszego komputera akurat nie potrzebuję na serwisie. Z tym, że po jego wyjęciu i założeniu tego tymczasowego, tam w tym komputerze mam RTX-a, pomaga mi w enkodowaniu wideo i w paru innych rzeczach, obsługę też te wszystkie monitory. No niestety ten, co mam na stanie zastępczy, nie uciągnie karty graficznej, nie ma odpowiednich wtyków i tak dalej, już się nie będę bawił. Więc włożyłem starą kartę graficzną, działają tylko dwa monitory i nie wiem, jak to wideo, czy się nie będzie cięło. Jak się będzie cięło, to trudno. Próbujemy go ożywić, no bo szkoda teraz kolejny zasilacz kupować taki do RTX-a, żeby miał tych wtyków i wszystkiego. Co się dzieje? Już pokazuję, bo jestem w stanie pokazać, mimo że jest odłączony. Przejdziemy na... Zara, zara. Teraz to się narobiło samych problemów. O, przejdziemy tutaj na biurko. Tu jest ten zasilacz mój. Taki fajny Tacens. Jak go tam pokazać? Tak, tak, tak. Tutaj są wtyki, tak jak mówię, wentylator. Podłączyłem pod niego teraz, żeby wam pokazać, co się dzieje, taki tester zasilaczy. Tutaj jest ten główny wtyk od płyty głównej. Tutaj są dwie wtyczki do CPU podłączane. I co się działo z moim komputerem dzisiaj rano? Patrzcie. To samo, co teraz dzieje się z tym miernikiem. Podłączam tutaj 230 V.
O, teraz nie było do końca widać. Dobra, bo teraz wyłączyłem zasilacz, był na jedynce niepotrzebnie. Wyłączyłem, patrzcie na miernik, włączam i zamiast pokazać wartości, to tylko tyle. Pach, mrugnięcie, koniec. Co prawda nie jestem w zasilaczach i w 230 specjalistą i dla kogoś może bym nie robił, no ale dla siebie zobaczymy z ciekawości, czy coś widać, czy może jakiś kondensator wystrzelił, nie trzeba parametrów, może jakieś zwarcie, może jakiś MOSFET, nie wiem. Nie wiem, nie domyślam się, próbujemy to otworzyć. Ten tester, do którego wpiąłem, powinien tutaj pokazywać napięcia poprawne, czy są 12, 3, 5 i na wyświetlaczu opisywać poszczególne wtyczki, ile dają. Jeszcze tu jest na Molexa, na Seatę. Dawno temu go kupiłem i powiem, że go bardzo rzadko używam, ale w tym momencie pokazuję dokładnie objaw, co się zadziało z moim komputerem. I zobaczymy, jak się ten zasilacz otwiera. Bo często jest tak, że bez mocnego rozginania pewnych elementów w takich zasilaczach, z tego co kiedyś próbowałem, to był problem otworzyć. Tu widzę jest plomba, więc domyślam się, że trzeba te cztery śruby odkręcić, żeby tą pokrywę górną podsadzić, zdjąć, a potem zobaczymy, co dalej. O, już widzę, o rany. To już wiem, co się stało, powiem wam. Tragedii nie ma, dosyć klasyczne to może być. Ale zaraz wam pokażę, patrzcie. Na ile to widać? Patrzę na monitorze, widać. Tutaj, widać. Patrzcie, w jakim są stanie kondensatory. Wybuliło. 1, 2, 3. Nie wiem jak inne. Więc co, no trzeba teraz jakoś tą płytę. Tu odginając inne też mogło wybulić, widzę. No swoje przepracował. Fajny sprzęt. Próbuję teraz w takim razie odkręcić tą płytę jakoś i wyjąć ją z obudowy. Tutaj widzę, że tą wiązkę można wyjąć. Tak kombinuję, już miałem nie nagrywać, bo mi widziałem coś tnie przy nagrywaniu, ale może coś z tego jakoś zmontuję. Patrzcie, ten radiator był na 4 śrubeczki przykręcony tutaj. Po jego rozkręceniu spadło to, a to wysunąłem spod spodu, został sam heat pipe z dziurą, który będzie można przełożyć. I teraz tak, tu się zastanawiam, jak to ruszyć, bo to jest wszystko spięte przewodami. Tu jest, się okazało, że to jest naklejka i pod tym są 4 śrubki. Te śrubki tutaj trzymają. No i zobaczymy, zaraz skręcimy, zobaczymy, czy to wszystko razem będzie wychodzić. Pierwszą śrubkę najpierw, bo możliwe, że to jest lutowane już po złożeniu te kable i będzie problem, ale mam nadzieję, że nie. Że uda się coś z tym jeszcze zrobić i to rozłożyć i naprawić, bo teraz kilka stówek dawać na kolejny zasilacz. Jak ten dobrze służył, to trochę szkoda.
Tutaj pokażę na przykładzie ostatniego kondensatora, jak je wylutowywałem, bo takie są gabaryty, że nie pokazywałem. Tu są nóżki kondensatora dużego, jednego z tych, już namierzone. I o tak o, patrzcie. O tak o, znaczy, sorry. O tak o. Nagrzewamy takim mam fajnym grotem z AliExpressu wielkim. On tu się nagrzewa. 380 stopni, pach, pach. Dokładamy normalnej cyny, nie tej bezołowiowej. A nie ma kondensatora. Dodatkowo, jakby ktoś pytał, jak usunąć dziurek, przykładam w odsysacz taki jaki z AliExpressu. Puch, nie ma. Druga dziurka, żeby było kątki. Puch, nie ma. Mamy dwie dziurki. Mam nadzieję, że to się nagrało, że się cięło nie będzie, jakiś materiał z tego wyjdzie, bo mój komputer ledwo ciągnie ten zwykły zasilacz bez grafiki. I tak to wygląda. Ok, sytuacja wygląda tak, że wyjąłem kondensatory. Tutaj jest wnętrze zasilacza. Odlutowałem te przewody oczywiście od tej blachy, to na samym początku. Dwa przewodziki. Zrobiłem zdjęcie, żeby się nie pomylić. Już tutaj przejdziemy na biurko. Wylutowałem kondensatory, wszędzie zostały dziurki. Pokażę Wam, ile ich wylutowałem. Generalnie wylutowałem ich tyle. Sporo, nie? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kondensatorów. O czemu 9? Coś mi się tu nie zgadza. Wydaje mi się, że ich więcej powinno być. O, tu kupiłem już nowe. Byłem w sklepie w międzyczasie. Jest na wymianę 1, 2. A raz, bo mi się wszystko pomiesza zaraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No może i 9. Dobra, 9 kondensatorów. Z tego 3 nie są spuchnięte. Inne są spuchnięte. Niespuchniętych miałem nie ruszać, ale już uznałem, że tam 3 tylko takie zostały, to je wylutuję. I z tych trzech po pomiarach 2 mają w porządku pojemność. Jeden się okazało, że w ogóle nie ma pojemności, może wygląda dobrze, więc dobrze, że wylutowałem. Więc teraz tak, te kondensatorki, tu mam taką fachową rozpiskę, gdzie który był, jakby ktoś miał wątpliwości. Więc teraz tak, wkładam je z powrotem i zalutowuję. Po czym zrobimy test.
Tutaj wysypię sobie kondensatory wszystkie, które kupiłem. Tutaj, o, kupiłem też dwie bateryjki przy okazji, jak byłem w sklepie, mam takie z blaszkami od razu, żeby łatwo się lutowało, jak na druciku są. Zwykle mam ich więcej, ale mi się skończyły, więc dwie dokupiłem, trochę drożej niż w internecie. Dobra, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Zgadza się. Patrzę, tutaj 16 V, 470 mikro miał być pierwszy. Czyli jakiś nieduży, pewnie 470 mikro. Co to jest za kondensator? 10 V, nie. One tu były dobrze dobrane, proszę Państwa. 16 V, 470 mikro, to będzie ten. O, nawet widać. Tu gdzie kreska minusik na zamalowanym polu, więc trzeba je odpiąć go od papierka i spróbować go osadzić. Najlepiej do zasilaczy kupować low ESR i takie do 105 stopni wytrzymujące, z tym, że nie wszystkie niestety były. Więc kupiłem takie, jakie były. Mam nadzieję, że trochę podziałem ten zasilacz, bo bez niego ciężko. No i każdy taki kondensator teraz przewlekamy przez te dziurki nieszczęsne. Tutaj tego bardzo widać nie będzie. Tylko pokażę pierwszy, jak wtykam, chociaż to i tak niewiele widać. Nie wiem, czy coś tu widać, ale wtykam, weszło. Kondensatory siedzą, o, nóżki sterczą wszystkie. Zaraz. Kondensatory wlutowane. Tutaj wszystko trzeba poskładać.
5 hours later.
Dobra, patrzcie, już jest założone. Są kondensatory wszystkie nowe. Podoginałem, siedzi na swoim miejscu. Tu jeszcze kilka śrubek tylko przykręcę. Wyczyściłem trochę wentylator, który był mocno już w stanie średnim. I zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Płytka jest przykręcona też. Tutaj o, kilka śrubek, żeby to wszystko się trzymało. Teraz ten radiator trzeba skręcić. On tu na heatpipe'a idzie. Ja teraz zrobię go tak, jak było oryginalnie, ale powiem szczerze, że się aż dziwię. Ja się dziwię, że tutaj żadnej pasty nie było, żeby się przenosiło na radiator. Teraz dam bez na test, ale jak będzie wszystko ok, sobie dołożę pastę. Będzie się jeszcze lepiej to chłodzenie na pewno. No będzie lepiej pracować, nie? No, patrzcie, elegancko się spasowało. Tu trochę to, co rozginałem, to nie dochodzi, ale jak zaraz wkręcimy śrubki, to będzie wszystko już na swoim miejscu. A jak będzie na swoim miejscu, zrobimy test. A jak zrobimy test, to albo w kolejnym ujęciu będą działały wszystkie monitory, bo już będę nagrywał na nowym zasilaczu. Albo jest taka druga opcja, że wszystko wybuchnie, swajczy się. Wtedy kolejne ujęcie będzie zrobione z telefonu i będzie ciemno dookoła.
Teraz jak zanim to zrobiłem, zanim skręciłem, macie możliwość obstawiać, czy pierwsza wersja, wszystkie monitory działają w kolejnym ujęciu, czy druga, nagrywam z telefonu, dookoła jest ciemno. Czyli druga jest B, ciemno, wszystko działa, monitory A. Piszcie w komentarzu A czy B, co obstawiacie w tej chwili. Jak będzie po włączeniu? Napiszcie, że to jest przed, wiadomość ewentualnie przed testem. A, wszystko działa, monitory się świecą, widzicie mnie z nimi. B, po ciemku nagrywam telefonem. Na początku spinamy z moim testerem, bo on od razu aktywuje zasilacz po podłączeniu go i włączeniu jedynki. OK. I będzie można stwierdzić, czy się wyłącza, czy wybucha, a ewentualnie jak wystartuje jakimś cudem, to będzie widać, które linie są sprawne, a które nie. Dobra. To wystarczy, te główne linie zasilające. Podłączam go specjalnie przez UPS-a, już jest w UPS-ie ta wtyczka, że jak coś walnie, to nie wywali w całej instalacji prądu, tylko sam UPS się przeciąży i wyłączy. Dobra, jest na 0, na razie podłączam na 0. Mam nadzieję, że nie będzie już zwarcia jakiegoś. Założę rękawiczki, jakbym miał pójść przebicie na obudowę. Dobra, podłączamy AB, AB, AB. Będzie zaraz widać. Uwaga. O, 230 jest, pykło coś tam iskierka jak powinna. I teraz daję 0 na 1, uwaga. 3, 2, 1. Ha! Nie wierzę. Poszło, ale tak. Minus 12 V jest na poziomie 11,8. Plus 12 jest na poziomie 12,3. 5 jest na poziomie 5 V. Drugie 5 też ma 5, 12, kolejny kontrolny ma 12,3 i 3,3 ma 3,3. PG 0 mikrosekund to chyba dobrze. No nie są idealnie stabilne napięcia, wymieniłem te główne kondensatory, takie, które są ponacinane. Tam były jeszcze takie no, mniej typowe. Może je trzeba podmienić, żeby było lepsze napięcie. O, patrzcie, to nowe moje, nowy gadżet, tak się podoba. Jakoś później go lepiej do kamery dopasuje. Tu mam jedną buźkę, tu mam drugą buźkę. O, a tu jeszcze mam tabliczkę do strony mojej startowej głównej, ale to mniejsza o to. Jakoś to poustawiam. Dopiero to postawiłem przed chwilą. Więc tak, ruszyło i kolejne ujęcie. Mam nadzieję, że będzie z monitorami, że po podłączeniu obciążenia nie będzie boom i czarno i... Dalej możecie pisać AB, ale teraz po pierwszym teście, czy jest AB. A, monitory, B, ciemno. Jeszcze, zanim go założę, zrobimy mały tuning. Takiej pasty użyję zwykłej Ceramic 2, takiej taniej dosyć, ale nie to jest istotne. Ile ona kosztuje, ponieważ to nie było żadnej na tym radiatorze na heatpipe'ie. A ja sobie dołożę. Może to zawsze odrobinę go bardziej wyciszy, bo będzie lepiej ciepło odprowadzał, nie wiem. Ale podejrzewam, że jak metal do metalu dotykał bez pasty, no to tak idealnie tego ciepła nie odprowadzało. Dobra, no i jest skręcone, tutaj nic nie wyszło, bo dałem od połowy, tutaj trochę wyszło, bo przesuwałem w czasie regulacji. Montuję do komputera i widzimy się albo z telefonu, albo z trzema monitorami. A albo B. O, A to miało być co? A, że się uda. B będzie ciemno.
Piszcie, ostatnia szansa, bo nowe ujęcie za 3, 2, 1 i... Jeszcze jedna rzecz. Nie bardzo wiedziałem, co to jest, teraz sprawdziłem. Tu jest taki parametr Power PG. Z tego, co doczytałem, to najprawdopodobniej to jest Power Good. Jeszcze potem sprawdzę materiale, ale wydaje mi się, że tutaj było 0 mikrosekund, czyli tak jakby zasilacz nie dawał sygnału Power Good, mimo że były te napięcia wszystkie, ale lekko się bujały. Teraz daje Power Good 260 mikrosekund. Podobno między 100 a 500 powinno być, co oznacza, że jest zdrowy zasilacz, czyli w połowie, no to jest teoretycznie idealnie. Więc chyba być może nie wybuchnie, jak teraz podłączę. Możecie jeszcze raz obstawiać, jak chcecie, dalej, bo za pierwszym razem, jeżeli ktoś obstawił, że zadziała, to nie zadziałał, a nie zadziałało. Jeżeli ktoś obstawił B, że wybuchnie, no nie wybuchło. Nie wybuchło, ale też się wyłączał komputer, po kilku razach załapał i chodził, ale zostawiłem, wyłączyłem go, rano chciałem włączyć, znowu się nie włączył. Zobaczymy teraz. Jeżeli ktoś teraz zagląda dalej, możemy znowu obstawiać, niech będzie teraz na przykład X, to znaczy, że pójdzie na tym etapie zasilacz po podłączeniu, a Z nie pójdzie. Możecie dać w komentarzach, zobaczymy, czy ktoś obstawia, jak obstawi na tym etapie. Dobra, ja go teraz, o, piknęło, czyli coś skoczyło napięcie, nie wiem, czy to niedobrze, nie powinno pikać. Powinno być cały czas stabilne. No, żeby coś się nie zadziało. No i nie wiem, czy uwierzycie, ale patrzcie, wszystko działa, monitory te działają, tu jeszcze mam kolejny nagrywający, wszystko działa, zasilacz działa, karta graficzna działa. Tylko że nie było tak prosto, jak nie wiem, czy wkleiłem, czy nie wkleiłem, bo najpierw wymieniłem te 9 kondensatorów, które były, większość była wybrzuszona i zaraz wam pokażę, o, tu pokażę. Te 9 kondensatorów najpierw wymieniłem, większość była powybrzuszana, poza dwoma. O takie brzuszki miały. Ten chyba, widzę, jest bez brzuszka. Ten ma brzuszek. Bez brzuszka dwa. Ten ma brzuszek. Ten ma brzuchol. Jakiś tam. Ten ma ogromny brzuch. O, nie wiem, czego dobrze widać, ja go dobrze widzę, że ma. I ten, no prawie nie ma. Najpierw te wymieniłem. Włożyłem w komputer. Zasilacz włożyłem w komputer, a ten skubany tylko mrygnął. Jak działał tutaj przy testerze, wam pokazywałem, to w komputerze tylko mrygnął. Ale po kilku razach, po 5-6 razach w końcu zaskoczył, pochodził, coś tam zrobiłem mniej więcej, wyłączyłem go i zostawiłem, żeby włączyć go rano, żeby sprawdzić, ewentualnie wtedy dograć dalej, czy że wszystko działa. Rano się znowu nie włączał, więc było coś nie tak, więc jeszcze raz go rozłożyłem. O, jeszcze tu jeden z tych dużych. Jeszcze ten z brzuchem był. Dobra. O, jeszcze jeden. Jeszcze taki wymieniony. Też brzuszek miał. Widać?
No, czyli jeszcze było ich więcej. Ile? Było ich tam 9, tak? 9, czyli się zgadza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak, te 9 poszły w pierwszym rzucie wymienione i po tym jak to wszystko nie działało, rozłożyłem i jeszcze wymieniłem garstkę małych kondensatorków. Małe kondensatorki z kolei są od sterowania. O, i jeszcze te wymieniłem. One nie były wybrzuszone, no są wszystkie ładne. Tu się nic nie dzieje, żadnych brzuszków nie mają. Takie maluchy i mają bardzo małe, niskie wartości. Wydaje się, że bez nich powinno równie dobrze wszystko działać, bo tak często bywa w wielu przypadkach, ale widać logika wariowała. Dodatkowo, jak wam pokazywałem na początku, po wymianie dużych kondensatorów pokazywałem wam tester, to te wszystkie napięcia falowały. No, nie byłem pewny, czy przy takim ATX-ie to jest normalne, że one falują, chociaż było podejrzane, ale jak wrzuciłem do czata GPT, to mi powiedział, że jest normalne, żebym się nie przejmował, no jak to czat. Po wymianie tych małych przestały falować. Napisałem do czata, powiedział, no tak, tak, nie powinny falować, jak jest dobry zasilacz. No kurde. To, co chcemy, żeby nam powiedział, to nam powie, więc z tym czatem trzeba uważać. Działa, działa, super, fajnie. Ja jestem zadowolony. Zaoszczędziłem no ze 4-5 stówek na takim zasilaczu tej klasy mniej więcej, bo to nie jest nie wiadomo jaki, ale też nie jest najgorszy. Dla mnie jest zupełnie wystarczający, na nim pracuję, spełnia moje oczekiwania. Mam nadzieję, że jeszcze chwilę posłuży. Tu jeszcze lepsze kondensatory ewentualnie sobie komplet zamówię, bo teraz brałem jakie były w elektroniku na rogu obok mnie. Ale jest ok. Mam nadzieję, że się podobało. Jak będziecie mieli problemy, to wiecie, co robić ze swoimi zasilaczami, a jak coś, to subskrybujcie kanał, licznik wtedy rośnie. Będę wdzięczny. Jakieś tam łapki podbicia też, wiecie, pomagają. Dzięki. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, cześć.